Witajcie serdecznie, z tej strony LordKillZone, a razem ze mną jest Martix.
Cześć.
A to War Z. Pogramy sobie, zobaczymy, jak nam pójdzie. Także wiecie, akurat przed chwilą znalazłem drugiego Krugera, za chwilę mu wyładujemy amunicję i pójdziemy na lotnisko, które jest w tamtym kierunku, o ile dobrze pamiętam. Dobrze mówię?
Tak, no.
No to już schodzimy powoli. Ale czekaj, tylko rozładuję tego Krugera. No, 5 pocisków ma zawsze coś. Dobra.
Ej, czekaj, wywaliło mnie. Kurde.
O, właśnie, widzę, widzę. Aż FPS spada, jak cię wyrzuciło, he. Dobra, mam mało EQ na razie. Martyna ma chyba medium backpacka, tak?
Ja mam medium, tak.
No to ty będziesz najwyżej zbierać bronię albo coś.
No.
Czekamy na nią. Słuchaj, chciałabyś pustego Krugera?
Dobra. Właśnie tak chciałam go chyba wziąć. Nie wiem, wezmę go, a jak będzie mi miejsca brakować czy coś, to go wyrzucę.
No to no spoko. Żeby tylko nie zdradzić nazwy serwera na nagraniu, bo nam potem ktoś jeszcze wejdzie kiedyś.
Chyba słyszałam, jak wchodzisz.
Nie, jestem w miejscu, nie ruszam się.
Ale to było dziwne. Nie wystraszcie mnie.
Spokojnie. Dobrze cię zastrzelę ze strachu. Jesteś byłeś na górze czy na dole? A, tu jesteś, dobra, Balgit.
Jestem u góry. No.
Teraz cię zaproszę. Proszę bardzo. Czekaj, chyba kapslocka włączy.
Już.
Dobra, już. Wziąłeś gnata?
Tak.
No to co, powoli? Tak, czekaj, tam jest lotnisko. Co tak świeci?
O.
O kurde, ja się wystraszyłem.
O. Słońce.
Ale się wystraszyłem. Dobra, tam jest lotnisko. Też możemy się ześlizgnąć tędy na dół. No, no.
Właśnie tak się zastanawiałam, ale...
No schodź. Tylko z pistoletem w ręce idź, znaczy z kuszą. Tu chodź, tu jest zombie zbugowany.
To jest zbugowane.
Ja go tu nie widzę, gdzie on jest.
Na dzień dobry. Nie wiem, też go nie widzę.
Nie, w ogóle mało teraz widzę jeszcze, na nagraniu też będzie mało widać.
Masz flesza?
Flashlighta?
O.
Leżył tutaj.
Leżł.
Leży tutaj, tam. Możesz, jak coś możemy go wziąć.
Nie wiem, na speedzie?
Dobra, schodź.
Nie!
Czemu? Ile masz HP?
A gdzie tam jest przejście?
Ile masz HP?
Ja połowę, tak łokcie, no.
No to ja mam kolana same, idź. Żartuję, mam full HP, wiesz?
Pod nami jest zbugowany.
Dobra, chodź, idziemy na to lotnisko, ale ostrożnie w to lotnisko, bo nie chcę zginąć. Fajny lód zebrać jedynie co.
Pozdro.
Ale FPS-y spadły.
Ale ładnie świeci.
No. Patrz, przez range Findera sobie zobaczę na słońce. Aha. Odległość unlimited. Dobra, poczekaj na mnie, żeby się blisko siebie trzymać.
Chyba z której strony jest wejście na lotnisko? Chyba z drugiej, co?
Nie wiem.
No my od tyłu chyba przyszli, kurde.
Ja tak idę, bo idę.
A, od tej drogi jest, dobra to. Przydało się coś do picia też znaleźć.
Nie chcę się za bardzo przy tym płocie trzymać, bo wiesz, bo ja kurde...
Co? Kurde.
Zombie na ciebie poleci, no i wiesz, i będzie problem.
Najwyżej zginiemy, no.
Zapomnij się o...
Najwyżej zginiemy, to ma być nagranie, byle żebym miał około 10 minut. Jeśli przetrwać.
Masz coś do picia?
Nie, musimy przetrwać przynajmniej 7 minut, żeby było dobre nagranie.
Za niedługo opaska z piciem nie będę widzieć. Ale
O kurde, ja już też mam dość mało, 1/4. Daję ten, can of ham.
nie, on tylko żarcie. Nie używaj go.
No wiem, nie mam zamiaru akurat. Żarcia też już mam mało powoli.
Can of Hama najlepiej, nie wiem, tak jak będziesz mieć połowę, jak będzie się ma czerwony.
No ja mam połowę życia, to ja mam połowę jedzenia właśnie. Ale to tak tego jeszcze nie będę jeść, bo... Potem dopiero. A Mindstanesy mi się już skończyły, więc wiesz.
Zombie są jest trochę ich duży, nawet po lewej, nawet przy płocie, nie za, a przy.
No na lotnisku jest dużo, no widzę. Dwóch ich tu jest.
Ja widziałam już kolesia nieraz, który tu chodził i wiesz.
No to trzeba mieć taktykę, no. Uwaga, po lewej zombie. No. Kurde, mało FPS-u, bo na Full HD, bo na pełnym ekranie nagrywam. A.
A no, ty tak, ty to będziesz mieć mało.
Bo mi się nie chce w okno wchodzić, bo tam się źle gra. To potem słaba rozdzielczość filmu jest. O.
Wchodzimy głównym wejściem, mam rozumieć, tak?
No, innego nie ma. No chyba, że jakiś płot gdzieś rozerwany, ale to musielibyśmy chyba to całe obejść.
Jezu, weź.
A, najgorsze.
Strata czasu.
No. No i tak czy siak będą zombiaki nas atakować, więc wiesz. Byleby tylko pozbierać i stąd uciec. To jest nasz cel.
No. A gdzie potem idziemy?
A potem to ja myślę, że do Glenwood Springs i takie kółko i do safe zone, to wiesz, tak przejdziemy. No chyba, że patrz, Glenwood, Boulder i Whitestone Mountain i Coastal Pine. No chyba, że będą fajne rzeczy, to od razu do safe zone'a pójdziemy. Czekaj na mnie. Chwilę, zaraz będę... No okej, możesz iść. Balgicie nasz. <laughs>
Dobra.
Czekaj, jaki jest reward? Some friends. Pff. Jak oni to robią, że jest osoba? Aha, to jest misja, oni misję tworzą. Żeby kogoś załatwić.
Dobra, nikt nie wstał, wszyscy śpią. Jesteś?
Już?
Tak, zombie stał za tobą. Ej, ej, za tobą! Dwa, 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 dwa! Dobra.
Dobra, dzięki.
A tak staję, kurde. Dobra, ciachnij se go. Za tobą, za tobą, za tobą!
Tobie, bo... Jeruna, Pieter!
On potem się jeszcze...
Zawału kiedyś dostanę przez ciebie.
<laughs>
Mam tylko szwaje życia. Po prawej! Po prawej!
Ała, prawie by mnie ciachnął.
Mam nogi życia, kurde.
No dobra, to trzymaj się za mną.
Masz jakieś HP?
Mam full HP.
Ale nie, czy masz coś do healowania?
Czekaj, przeszukaj te hamery. Sprawdź tego po prawej.
Szczęście.
Mogło coś być dropnięte na ziemi. Wiesz coś?
Nie.
Kurde, szkoda. Dobra, to chodź. Ja nie daję can of jam też życia?
Nie.
Dobra. Kurde, tu jest dużo zombie, masakra. Dobra, najwyżej zginiemy.
Tum. Dobra.
Ta ta ra, ta ta ra.
Nie mam konkretnych itemów.
Ta ta ra ta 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 ra ta ta. No ja mam tylko pistolet z 5 pociskami, to nie mam nic do stracenia, ej. Wszystko
Może tu po prawej przejdziemy? Coś mi się wydaje, że bezpiecznie.
No chodź, prawą stroną. Zobaczymy. Tylko mi po celownik wejdzie, bo cię zabiję na hita, jak cię trafię.
Najwyżej.
<laughs> A gdzie siara? Ej, tu łopata leży, jakby co. Tak?
Tak.
Dobrze mówię? Tak, łopata. Czy leży jak leży, no stoi w ogóle, powiem.
Jak... Chyba będziesz musiał zrobić tego i te po lewej się obudzą zombie.
No patrz prosto na niego i chodź na kucaku, no. Zrobimy to na cichca. Że tak powiem. Powiedz coś, bo zaczyna szumić ostro.
Tak, sorry.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
Aaaa!
Jest dobrze. Musicie psycha wytrzymać, dobra. Jest git.
Uhuhu.
Puste auto, puste auto. <coughs> Kurde. Szkoda.
Nie hajtaj się. A, ten głupi krawężnik, znaczy krawężnik.
Ten idzie, ten tu idzie, uważaj, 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 uważaj. Chodź szybko.
Załatw go!
Skupi się na tobie chyba. Nie, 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 idź. Chodź, chodź. Kurna, dobra.
Mamo, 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 ratuj!
Spokojnie, nie sprintuj, nie sprintuj. Nie sprintuj tylko. Bo wszystkie przyjdą.
Właśnie.
Pamiętaj, żeby nie sprintować. Chodź.
Dobra.
Czysto już jest.
O, tak źle.
Na tej kuli coś może być możliwe. Tam jakiś leży, to nie będę go budzić.
O, a nie było tak źle.
Czekaj. Tu leżą jakieś. To nawet siedzi chyba, tak? To nie jest martwy czy żywy? Ty to tam siedzi.
Co? To? Nie wiem.
No.
Idź. On siedzi, medytuje.
Nie zakłócaj medytacji! Nie, dobra, zdechły.
Ale dziwne tak. Uważaj tam.
Dobra.
Da się to sprawdzić w środku, czy nie? Nie, tu nic nie ma. A, da się na to wejść, a to spoko.
O, jakoś tu weszłam. Ciekawe miejsce do kąpienia.
A no tak. Chyba nawet po to jest, wiesz? <laughs> Tutaj z pistoletem to ze snajpą to... Dobra, teraz czekaj, bo muszę taktycznie pomyśleć, bo tu strasznie dużo zombie. Widzisz ten helikopter po prawej, może tam iść gdzieś?
No.
Na tą wieżę strzelniczą? Dobrze, że za płotem jest dużo tych zombie, widzisz?
Chodź, idziemy, bo ja już zdycham na brak picia.
Ja jej na Czekaj, jeszcze coś zjem przy okazji. Ej, can of Chum daje życie, can of Chum daje życie.
Ej, weź. Tak?
No właśnie mi podniosło. Troszeczkę.
A picie nic.
Nie.
No. No.
W miejscu stoi. No niestety. Pierwszy odcinek na YouTube'a od dłuższego czasu. Tylko sobie problem, bo jak one nas zobaczą. Te za tej. To się to na nas rzucą.
Nie, ja stąd uciekam, cholera.
Logamy się. Znaczy, że zanim one tutaj nas okrążą i przyjdą, to trochę czasu minie.
W sumie niezły No ale wiesz. Jak przyleci tu taki dzik pancernik, no to...
No, dwóch gości już namierzałem. Ej, te Ala Human... Ej, widzisz tego gościa? Na mojej mapce Ala coś tam?
Nie.
Ala Muhammad.
Nie.
No to jest ten gościu.
Znaczy na mapce go widzę, no.
No to jest ten gościu, który miał ten military rak. Tak, to on jest. No taki właśnie głupi nick.
Dobra, idziemy albo stoimy, bo normalnie...
Idziemy, ryzykujemy. Najwyżej zginę, może za problem, ej.
No idź, kurde.
W razie czego po prostu sprintuj do wyjścia i już. Albo na jakieś wzniesienie wchodź.
Kurde, idziesz albo stoisz, bo tak idziesz, stoisz, idziesz, stoisz.
To obserwuję. Dobra.
To co?
Kurna mać. Parę.
Jestem na hita od zombika.
Spokojnie, spokojnie. Nie pozwól się po prostu trafić. Pomóż mi też jak tak z boków. Dobra, daj radę.
Zombie leci za tego. Weź go rozwal. Za tobą, no.
Ja tu szukam, obracam się, nic. Przynajmniej expa nabiję, wiesz? Z tym zabijaniem ich. Monej, dobra. Fajnie, jakby czasami jakieś leki wypadały, bo coś z nich.
No dobra, chodź. Tam coś leży, albo nie?
To chyba z grup? Nie, to nie jest.
Nie.
To są światła na lotnisko takie są. Dobra, idzie zombie.
Zabij tego, a dobra. Się obkrążę jak głupi.
No.
Ten z, no zauważył cię tam z lewej.
Wiem, widzę, widzę, widzę. Dobra.
Ale spamisz, kurde.
Sorry. Muszę to odciszyć. Czekaj, nic nie mów teraz.
Dobra, to odciszę. Godzina minia 12 minuta filmu. Odciszyć. Dobra, chodź tu. Jakiś ten mały ten pas startowy. Na tym miał ten duży samolot lądować, jak tutaj, kurde, awionetka nie wyląduje. To dobra.
Jak ten, skrzydła gdzie?
No, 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 dokładnie.
Zero miejsca na skrzydła.
Tam coś leży, Martyna. No co jest?
Nie machaj tym! Kurna.
Ja myślałem, że on jest żywy, no. To Hemlight. <gasps> Ja biorę.
O! Sorry, zabrałam.
Skara, oddaj mi go. Już.
Karku, czekaj. Drop.
Okej. A ja ci dam, patrz, a ja ci dam to. No teraz to już nie chcę ginąć. <coughs> Sorry. To muszę to wyciąć z nagrania. Bardziej niewolnikami tu handlowali, leżą w tych klatkach, na wpół żywi. Dobra.
Dobra, idź, bo ja tu zdycham.
Nie ma... Spokojnie, ja już też mam zero picia, już w ogóle go nie widzę.
Ja umieram na picie, na brak picia.
Jeszcze mało HP masz, kurde.
To, kurna, jakby to tu przejść?
Nie wiem, trzeba i tak trzeba iść na prawo.
Musimy iść na prawo, ale...
O, wstał jeszcze jakiś, kurde, no. Nie widzę tego, nie jakiś taki dobry słuch mają, jak leżą. To się stojący nie wykryje, a ten leżący prędzej. Dobra, chodź na te prawo. Ja mam pomysł. Chodź, chodź, chodź. Módl się, żeby to jakieś picie było, jakiekolwiek. Jakiś juice, albo chociaż can of soda. Uwaga, chodź tutaj. Dobra, tu jest jeden zombie, tu jest ich mało z tej strony akurat. Idziesz? No dobra.
To weź tego po prawej, ja osłaniam z lewej.
No, no, spoko. Mhm. No fajnie, trzy hity padają, jak w łeb trafię za każdym razem. Chodź, powoli.
No.
Mów, jakby jakiś się na mnie skupił albo coś. A jakby jakiś był blisko ciebie, to kucnij po prostu.
Czekaj, czekaj, stój, bo ten zombie po lewej, tak, tak, tak.
Wiem, widziałem. Chodź, tu coś mamy. Tu rangefinder chyba. Tak, chcesz rangefindera zamiast binokli?
Nie.
Tutaj leży. Więc w razie czego możesz sobie wziąć.
Ale weź go, tak na wszelki wypadek.
Ja nie biorę, bo nie mam za mały plecak na to. Tu coś jest, czekaj, tu coś leży jeszcze. Cicho. No dobra, tam siedzą. Hemlight to jest tylko. Chodź tutaj.
Dobra, lewo czy prawo?
Tu prawą idziemy, mniej ludzi jest. Znaczy zombiaków mniej.
No, chciałbyś, ej.
Co?
Chciałbyś.
Nie chciałem właśnie ludzi, bo to bardziej się ludzi boję niż zombiaków.
No.
Czekaj, spróbujemy tak jakoś... O! Chodź tutaj, ej, tędy chodź.
Jak to?
Przeskocz. No przeskocz, no co. W razie czego to na hamery skakuj, dobra? I na różne takie rzeczy. Martwy?
Weź tego. Martw.
Tak. Flara, tu, o, Rothschild tu jest. Ej, tu jest chyba NVG Goggles, mam NVG Goggles, ej.
O, jak super.
Tu jest M9 Helmet Black. A tu masz Sandbag Barricade.
Ej, nie wiem, czy ten zombie nie wstanie. Weź go rąbnij.
Wstaje.
A zombie tam ci zauważył. Za bramy.
Zaraz przyjdzie, spokojnie. Mam NVG gogle, fajnie, to na potem, teraz mi się nie przydadzą na razie.
Ej, to ja może pójdę do góry, co?
Wchodź na górę, no, wchodź na górę już, ale ostrożnie, tam mogą być też zombie, wiesz?
Mówisz?
No chodź, no idź i tam. Uważaj, idzie ten taki, ten, ja go załatwię już, wiesz, bo będzie wkurzać tutaj łazić. No i ucieka przede mną, dobra, stram go, nie to nie.
Nie wiem, czy do mnie nie lecą. Jak będą szły do góry, to gadaj.
No właśnie, ja idę na górę, więc ja tu spróbuję utrzymać.
O, albo nie, o.
Co?
Granola bar.
A, myślę, że granat. <laughs> Ej, czekaj, on się po tym, po słupie się wspiął, lol? I się zbugował w tym słupie.
Tak się nie da.
Dobra, już zszedł z niego. Lol, dobra, schodź tutaj, bo mi twoja pomoc jest potrzebna, bo do trzech zombiaków jest.
Ja? Ja za chwilę będę mieć kostki życia, stary.
No.
Flara.
Najważniejsze, żeby nie strzelać, bo będzie krucho. Dobra, zdjąłem już tego, dwóch już zdjąłem.
Ja już idę na dół.
Jeszcze jeden został, uważaj, nie wychodź mi tutaj po prostu, bo cię jeszcze capnę albo coś.
No, w porządku widzę.
Dobra, poszły wszystkie do piachu.
No.
Wszystko tam, wszystko wziąłeś, tak?
Tak.
Dobra, chodź tu, tylko ostrożnie, bo taki zombiak idzie. Chodź. Cicho, czekaj. Go ściągniemy, niech tu będzie, żeby potem innych nie obudzić.
Wyjdź z tego, no. I zabij go.
Dobra, mam go, mam go, dobra. A śmiesznie biegają teraz te zombiaki. Sprawdzaj teraz namioty. Tu coś co?
A tu zombiki leżą w tym.
Tu są, chodź. Helmet jest i hemlight. Kask, jakbyś chciała.
Dobra, chodź.
Gdzie? Chodź do tych namiotów.
No bo zombie leży i w namiocie, i przede mną. No.
Nie.
Dobra, zdychły. A tam idź. A ja tu, ja krwawię? Ja krwawię, o lol.
Ja nie widzę, podskocz.
No krwawię, no. Nie widzisz.
Ja nie widzę. A, bo ja mam grafikę na niską ustawioną. Załączyłem. Tutaj jest babka i obok niego jest helmet tego gościa jeszcze. Puste są te namioty. Już 19 minut nagrywam. O, szybko to idzie, kurde. Ci powiem.
No.
O, tu coś jest, ominęłaś.
Co?
Hemlight, dobra, to dobrze, że ominęłaś.
Ja tam nie wchodziłam w ogóle, bo wiesz.
Chodź, w tych budynkach to... A nie, to zamknięte są, dobra.
A to jest wóz Straży Pożarnej.
No to coś tam może będzie, sprawdź. One wszystkie są martwe, tak? Dobra.
Tak.
Good, good, good to know.
No trochę bieda jak na lotnisko.
O, Ferax.
O, to weź.
Jakbym tam umiała.
To weź na tego. No. O, tutaj jest Fire Axe, drugi. Ale nie biorę, bo ja mam Butterfly'a, nie chcę mi. Tu jest Flare Gun. No i tu pusto, dobra. Chodź dalej.
Och.
Potem do tych hangarów tam pójdziemy. A tam jest dużo zombie.
No właśnie, ale cholerę.
Wow. O, w trzy dupy.
A ja za niedługo zdechnę.
Ta?
No.
No najwyżej cię pozbieram. I się logniemy gdzieś albo coś. Wiesz, jak się logniemy w tym lotnisku, to nas przeniesie poza lotnisko, na szczęście.
No wiem.
Jak wejdziemy na inny serwer.
Ja to wiem.
Dobra. Wow, jakie echo, słyszałaś to?
W tym budynku są, a u góry są rzeczy.
No.
Ej, idziemy do góry. Chodź tu.
Są już, no dobra, chodź.
A po lewej jeszcze zombie, super, za tobą, ale poza tym zauważył cię.
Jak my tu przejdziemy, nie wejdziemy tam.
Okno.
No to spróbuj. Uważaj na zombiaków.
Tylko, no właśnie.
No próbuj, nie martw się, próbuj wejść.
Ej, ale tu zombie idzie po lewej.
Próbuj wejść, ja go zabiję, no.
Ale u góry są zombie, geniuszu.
Skąd wiesz? Wzięłaś?
Słyszę. I w cholerę.
Czekaj.
I czołgaj się.
A, czołgaj, dobra, ale mnie zbugowało, lol.
Ale bez sensu. Hi.
Czekaj, bo mnie zbugowało. O, dobra, już.
Ja tu krwi noszę.
Ja nie widzę tej krwi. O, czekaj. Nie da się wejść, lol.
Nie, bo można ludzi.
Jakie głupie.
No bo zablokowali to debile jedne. Tam u góry są i ty.
Skąd wiesz?
No bo widziałam już nie jednego gościa chyba. Ja jest...
Tędy, chodź, już jestem w środku, chodź.
Jak?
Maska i Mindstein. Chodź, Mindstein da ci picie.
Jak?
Tędy.
No ale jak? Dobra.
No. Masz, anti-Mindstein.
Idź, idź tam. Idź tam!
Masz to.
O!
Tu nie ma zombie.
W ogóle, żeby się nie dziwił.
Może jakieś...
Zbugowane słychać.
No właśnie, słychać.
Stary, ja mam tylko kostki życia.
Chodź, tu póki co nic nie ma, same schody są do góry tylko. Jak na razie.
Pusto tu jest, nie wiem, czego ty się bałaś.
Jak pusto.
Tu same loki tylko, personale. Nawet itów tutaj nie ma. Tactical knife, o.
No widzę coś. No widzisz.
No, ale tylko coś takiego.
Zawsze coś.
Ajajaj, mało tych rzeczy. Spróbuj pohakować, może jakiś się otworzy. Wpisuj kod 6969.
Czemu 6969?
No taki jakiś ogólny. Ja poglądam, czy tu nie ma nigdzie jakiegoś gościa.
Kurde, mój gościu już dźwięki wydaje.
Tak?
No.
A wziąłeś tego Majstańc?
Tak.
No to dobra, to chociaż ci to trochę dało. Fajnie mieć FNS Carga. Kurde.
Nie, ja tu zdycham.
Dobra, chodź na dół. Tam tu coś leży, Majstańc tu chyba jest. Nie, bag of chips.
To jest bag of chips.
Też już będę.
Bag of chips to
Ja już też tracę HP, wiesz?
Ej, to nie, to może tutaj zginiemy u góry, chociaż...
No, a rzeczy?
No właśnie.
Tak, trzeba już kończyć odcinek powoli.
Lipnie trochę.
Myślę, że to będzie cokolwiek do picia.
Safe zona, gdzie tam?
Nie zdążymy.
Daleko.
Czy wiesz, można by się wylogować jednak.
Szary ekran powoli mi się robi.
Wiesz co, dałoby radę.
Co?
Safe zone. Czekaj.
Ty tak, ale ja nie. Zombie.
Nie, ale rozumiesz, o co chodzi? Patrz, nie stąd iść safe zone, tylko wyjść, wejść na jakiś inny serwer. Słyszysz?
Aha.
I wtedy on nas wyrzuci poza lotnisko.
No.
No to chodź na górze, zakończymy odcinek i się potem to zrobi. Ja teraz skończę grać.
No, no.
Ja go wyrenderuję. Dawno tego nie robiłem, muszę sobie przypomnieć, jak to się robiło. <laughs>
Ja mam siwy.
Ja się tu jeszcze pobawię tymi lokami.
Dobra, kończymy.
O!
<laughs>
Także dzięki wam za zobaczenie tego odcinka. Zapraszam do następnego, jeśli jakiś się pojawi z tych postaci jeszcze. Tak widzicie, mi już HP do połowy spadło, Martyna już tam ma, już okres ma.
Tak.
Jak to się mówi. Także dzięki za zobaczenie. Nara.
Cześć.